Cześć wszystkim! Dzisiaj startujemy z nową wyprawą, która zaprowadzi nas ze stolicy Estonii po północne krańce Finlandii, Norwegię i dalej na Islandię. Ale zaczynamy od serca Estonii, Tallina, jednego z najbardziej klimatycznych miast w Europie. To totalny miks średniowiecznego czaru i nowoczesnych wibracji. Czy wiesz, że Tallinn jest jednym z najlepiej zachowanych średniowiecznych miast w Europie, oferującym wyjątkowe połączenie historii i nowoczesności? Stare miasto jak z filmu, a dalej będzie tylko lepiej. Przygotujcie się na najlepsze widoki, kilka epickich miejscówek i prawdziwą przygodę. Lecimy złapać najfajniejsze kadry, poczuć ten vibe i odkryć, co ma do zaoferowania stolica Estonii. W skrócie, witam Cię w przewodniku turystycznym po Tallinie, w którym odkryjesz wszystko, co musisz wiedzieć, aby odbyć niezapomnianą podróż. Dzisiejszy dzień zaczynam wysoko, dosłownie. Jesteśmy na pokładzie samolotu. Właśnie odrywamy się od płyty lotniska w Warszawie. Po starcie przebijamy się przez warstwę chmur, a pod nami rozciąga się niesamowita panorama miasta. Ten, kto podróżował samolotem, ten wie, że jest coś magicznego w tym momencie. Kiedy uświadomisz sobie, że za chwilę będziesz w zupełnie innym miejscu i to nie byle jakim. Przelot trwa niecałe dwie godziny, ale te chwile w powietrzu dają nam czas, aby złapać oddech przed tym, co nas czeka. Zaraz po wylądowaniu w Tallinie czekała na mnie niespodzianka. Dzięki rezerwacji mojego hotelu na Bookingu zgarnąłem darmową taksówkę prosto z lotniska. Wychodzę z sali przylotów, a tam już stoi mój prywatny transport. Zero stresu, żadnego szukania busów czy łapania taksówek. Po prostu wskakuję do auta, a kierowca zabiera mnie prosto pod drzwi hotelu. To była idealna opcja, żeby na luzie zacząć eksplorację Tallina. Pokój w hotelu to miejsce, które łączy elegancję z nowoczesnym stylem. Jasne, przestronne wnętrze wypełniało naturalne światło wpadające przez duże okna. Przy ścianie znalazło się stylowe biurko, idealne do pracy lub szybkiego przejrzenia planów na następny dzień.
W momencie, gdy docierasz na górę, jeszcze przed świtem, cisza tego miejsca jest niemal magiczna. Jesteś wysoko nad dachami miasta, z dala od gwaru, a otaczający spokój pozwala na całkowite zanurzenie się w chwili. Gdy zaczyna świtać, słońce powoli wyłania się zza horyzontu, oświetlając każdy zakątek tego historycznego miasta. Niebo z każdą chwilą zmienia barwy, od delikatnego różu przez złote odcienie, aż po intensywną pomarańcz. Miasto, które jeszcze chwilę wcześniej spowijała cisza, powoli budzi się do życia. Na początku słyszysz tylko lekki szum wiatru i śpiew ptaków. Ale im wyżej wspina się słońce, tym więcej dźwięków dociera z uliczek poniżej. Wszystko wygląda, jakby zostało zatrzymane w czasie, a światło otula zabytkowe mury, tworząc magiczną atmosferę. Z platformy widokowej widać dosłownie wszystko. Od majestatycznej wieży kościoła świętego Olafa po malownicze fortyfikacje otaczające miasto. To właśnie na Patkuli możesz uchwycić wyjątkową harmonię pomiędzy naturą a architekturą. Wschód słońca oświetlający nie tylko zabytkowe mury, ale także otaczające miasto lasy i parki. To panorama, która obejmuje zarówno Stare Miasto, jak i nowoczesne dzielnice Tallina w oddali. Sprawia, że każde spojrzenie odkrywa nową warstwę tego fascynującego miasta. To popularne Muzeum Morskie w Tallinie, które znajduje się w dawnej bazie hydroplanów będącej częścią systemu obrony morskiej Imperium Rosyjskiego. Muzeum jest znane ze swojej wyjątkowej lokalizacji oraz interaktywnego podejścia do wystaw, które przyciąga zarówno miłośników historii, jak i turystów szukających ciekawych atrakcji. Mieści się ono w charakterystycznym hangarze, który został wybudowany w latach tysiąc dziewięćset szesnaście do tysiąc dziewięćset siedemnaście. Jego ogromne betonowe kopuły są imponującym przykładem architektury inżynierskiej tamtych czasów, a budynek sam w sobie jest zabytkiem techniki. Po przekroczeniu progów muzeum odwiedzający są witani przez otwartą przestrzeń o niezwykłych proporcjach, w której zawieszono różnorodne modele samolotów oraz statków. Najważniejszym eksponatem jest jednak podwodny okręt Lembit, autentyczna estońska łódź podwodna z lat trzydziestych dwudziestego wieku. Jest to jeden z nielicznych zachowanych okrętów podwodnych z tego okresu, który jest dostępny dla zwiedzających. Można wejść do środka i poczuć się jak marynarz, eksplorując kabiny, maszynownię i sterówkę.
Muzeum jest znane ze swoich interaktywnych wystaw. Oprócz możliwości wejścia na pokład okrętu Lembit, w muzeum znajduje się bogata kolekcja związana z historią morską i lotniczą Estonii. Można zobaczyć różnorodne łodzie, jarty, statki wojenne oraz eksponaty związane z historią marynarki wojennej, jak i handlowej. Ciekawym elementem jest także wrak drewnianego statku, datowany na piętnasty wiek. Odnaleziono go u wybrzeży Estonii i został odrestaurowany w sposób umożliwiający jego prezentację w muzeum. Oprócz wystaw w muzeum działa sklep z pamiątkami oraz kawiarnia z widokiem na port, co pozwala zakończyć wizytę w relaksującej atmosferze. Na zewnątrz muzeum w porcie cumują różne statki, które można zwiedzać. Odwiedziny w muzeum to nie tylko okazja do poznania estońskiej historii morskiej, ale także szansa na interaktywne doświadczenie technologii wojskowej i żeglarskiej. Dzięki nowoczesnym instalacjom multimedialnym i zachowanym zabytkom, wizyta ta staje się fascynującą podróżą w czasie zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci.
Oma rolli mängivad
Brama Viru jest częścią średniowiecznych murów obronnych miasta. Stanowi ona symboliczny i fizyczny wstęp do Starego Miasta. Była kiedyś częścią większego systemu murów miejskich, które otaczały średniowieczny Tallinn. Została wybudowana w czternastym wieku, a jej pierwotna funkcja polegała na ochronie miasta przed atakami z zewnątrz. W dawnych czasach wejście do Tallina było silnie strzeżone. Brama była częścią systemu fortyfikacji, który obejmował również wieże, mury i fosy. Obecnie brama Viru składa się z dwóch charakterystycznych okrągłych wież, które przetrwały do naszych czasów. Brama zachowała swój średniowieczny charakter, mimo że jej część została rozebrana w dziewiętnastym wieku, aby ułatwić ruch miejski. Wieże są stosunkowo niskie i masywne, co było charakterystyczne dla wież obronnych w średniowieczu, a ich okrągły kształt miał na celu zwiększenie odporności na ostrzał. Dziś pełni funkcję przede wszystkim turystyczną. Brama prowadzi bezpośrednio do jednej z głównych ulic Starego Miasta, ulicy Viru, która jest pełna sklepów, restauracji i kawiarni. W okolicach bramy znajdują się również liczne stragany sprzedające tradycyjnie estońskie wyroby, a także ogrody kwiatowe.
Ratusz to jeden z najważniejszych zabytków estońskiej stolicy i jednocześnie symbol bogatej historii tego miasta. Znajduje się na rynku głównym w samym sercu Starego Miasta. Jest uważany za jeden z najlepiej zachowanych średniowiecznych ratuszy w Europie Północnej i fascynuje zarówno miłośników historii, jak i turystów. Powstał w trzynastym wieku, chociaż pierwsze wzmianki o tej budowli pochodzą już z tysiąc trzysta dwudziestego drugiego roku, co czyni go najstarszym zachowanym ratuszem w Europie Północnej. Obecna forma ratusza pochodzi z końca czternastego wieku, kiedy budowla została rozbudowana w gotyckim stylu, dzięki czemu uzyskała swój charakterystyczny wygląd. W tamtym okresie Tallinn był częścią Hanzy, potężnego związku miast handlowych, co przyczyniło się do wzrostu jego znaczenia, a ratusz pełnił nie tylko funkcje administracyjne, ale także był miejscem spotkań handlowców i centrum życia społecznego. Budynek charakteryzuje się elegancką podłużną sylwetką z wysoką, strzelistą wieżą na jednym końcu, która dominuje nad panoramą miasta. Fasada ratusza jest zdobiona gotyckimi detalami, w tym ostrymi łukami i dekoracyjnymi gzymsami. Wieża ratuszowa o wysokości około sześćdziesięciu czterech metrów jest zwieńczona smukłą iglicą i pełniła niegdyś funkcję strażnicy miejskiej. Dziś ratusz jest nieodłącznym elementem życia kulturalnego miasta, a jego obecność na rynku głównym dodaje mu wyjątkowego uroku. Położona jest na rynku głównym tuż obok słynnego ratusza. Jej długowieczność, bogata historia oraz średniowieczne korzenie sprawiają, że jest to miejsce wyjątkowe nie tylko dla miłośników medycyny i historii, ale także dla turystów pragnących poczuć atmosferę dawnego Tallina. Została otwarta w tysiąc czterysta dwudziestym drugim roku i do dziś działa w tym samym miejscu. Funkcjonuje zarówno jako apteka, jak i muzeum. Apteka sprzedaje także tradycyjne estońskie specyfiki takie jak marcepan. Przez wieki otaczała się różnymi legendami. Jedna z najsłynniejszych mówi, że marcepan został wynaleziony właśnie w tej aptece. Początkowo był to specyfik na bazie migdałów, który miał pomagać w leczeniu chorób nerwowych i poprawiać nastrój. Apteka to miejsce o ogromnym znaczeniu historycznym, które łączy w sobie średniowieczną tradycję i współczesną funkcję. Pasaż Świętej Katarzyny to jedno z najbardziej klimatycznych miejsc w estońskiej stolicy. Jest to wąska, brukowana uliczka biegnąca wzdłuż ruin dawnego klasztoru Świętej Katarzyny.
Pasaż ten urzeka średniowieczną atmosferą oraz obecnością licznych warsztatów rzemieślniczych. Klasztor był jednym z najważniejszych ośrodków religijnych i intelektualnych w mieście. Chociaż większość kompleksu klasztornego nie przetrwało do dzisiejszych czasów, to niektóre elementy się zachowały, takie jak pasaż, który powstał jako część tego klasztornego kompleksu i stanowił główną ścieżkę komunikacyjną między klasztorem a resztą miasta. Uliczka biegnie wzdłuż południowej ściany dawnego klasztoru, gdzie nadal można zobaczyć pozostałości gotyckich sklepień, łuków i kamiennych płyt nagrobnych, które były częścią klasztornego cmentarza. Plac Wolności to miejsce, które symbolizuje walkę kraju o niepodległość oraz odzwierciedla przemiany historyczne i społeczne. Znajduje się na granicy Starego Miasta i nowoczesnych dzielnic Tallina, stanowiąc punkt styku przeszłości i współczesności. Plac powstał na początku dwudziestego wieku, chociaż jego historia sięga jeszcze dalej, kiedy ten teren był częścią miejskich przedmieść. W czasach Imperium Rosyjskiego miejsce to było znane jako Plac Świętego Jana, a jego układ i funkcje zmieniały się w zależności od sytuacji politycznej i potrzeb miasta. Największe zmiany zaszły w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, kiedy Estonia ogłosiła niepodległość. Wtedy plac otrzymał swoją dzisiejszą nazwę i zaczął pełnić rolę symbolicznego centrum narodowego. W czasach okupacji radzieckiej plac ponownie zmienił swoją funkcję i nazwę, nazywając się Placem Zwycięstwa. Jednak po odzyskaniu przez Estonię niepodległości w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku przywrócono mu dzisiejszą nazwę. Plac jest otwarty, szeroki i stosunkowo minimalistyczny, na którym stoi pomnik zwycięstwa w wojnie o niepodległość, znany także jako Kolumna Wolności. Kolumna została odsłonięta w dwa tysiące dziewiątym roku i składa się z kilkudziesięciu przeźroczystych bloków szkła, co symbolizuje przejrzystość i wolność, a na jej szczycie znajduje się Krzyż Wolności, najwyższe odznaczenie wojskowe w Estonii, nadawane za zasługi w walce o wolność kraju. Muzeum znajdujące się w jednej z dawnych wież obronnych miasta. Jego nazwa pochodzi z języka dolnoniemieckiego i oznacza zaglądnij do kuchni. Stanowi część kompleksu historycznych fortyfikacji Tallina, w tym wież i murów obronnych, a także sieci podziemnych tuneli. Była jednym z najpotężniejszych elementów miejskich fortyfikacji, służąc jako stanowisko artyleryjskie. Wieża liczy sześć kondygnacji, z których każda była przeznaczona do różnych celów militarnych, takich jak magazynowanie broni i amunicji, czy stanowiska artyleryjskie.
Obecnie te przestrzenie są wykorzystywane do prezentacji wystaw związanych z historią militarną i życiem codziennym miasta w czasach średniowiecza i późniejszych. Jednym z najciekawszych elementów muzeum są tunele bastionowe, które biegną pod dawnymi murami obronnymi. Tunele miały chronić żołnierzy oraz umożliwiać przemieszczanie się w sposób niezauważony przez wrogów. Sobór Świętego Aleksandra Newskiego znajduje się na szczycie wzgórza Toompea, w bezpośrednim sąsiedztwie zamku, będącego siedzibą estońskiego parlamentu. Sobór jest jednym z najpiękniejszych przykładów architektury neobizantyjskiej i ma ogromne znaczenie zarówno religijne, jak i historyczne. Decyzję o jego budowie podjęto w kontekście polityki rusyfikacyjnej prowadzącej przez cerat, która miała na celu wzmocnienie rosyjskich wpływów w krajach bałtyckich. Dedykowany został świętemu Aleksandrowi Newskiemu, księciu nowogrodzkiemu, który w trzynastym wieku odniósł zwycięstwo nad wojskami szwedzkimi w bitwie nad Newą. Jego budowa miała również polityczne znaczenie, ponieważ miał symbolizować dominację Rosji nad Estonią oraz promować prawosławie w regionie, który był zdominowany przez protestantyzm. Po odzyskaniu przez Estonię niepodległości, sobór stał się przedmiotem kontrowersji. Wielu Estończyków widziało w nim symbol rosyjskiej okupacji i proponowało jego rozbiórkę. Jednak pomimo różnych planów, świątynia przetrwała i zachowała swoje pierwotne funkcje religijne. Jego imponująca historia związana zarówno z rosyjskim panowaniem, jak i współczesną tożsamością Estonii sprawia, że jest to miejsce o wielkim symbolicznym znaczeniu. Kościół poświęcony świętemu Mikołajowi, patronowi żeglarzy i kupców. Znajduje się w południowej części Starego Miasta, w pobliżu Placu Wolności i jest jednym z nielicznych kościołów średniowiecznych, które przetrwały zniszczenia podczas drugiej wojny światowej. Został założony w dwunastym wieku przez niemieckich kupców przybyłych do Tallina, który wówczas był jednym z kluczowych portów handlowych nad Morzem Bałtyckim. Początkowo była to skromna świątynia, która z czasem została rozbudowana w stylu gotyckim. Był jednym z najbogatszych kościołów w mieście, a jego wnętrza zdobiły liczne dzieła sztuki i wota ofiarne składane przez zamożnych kupców. Podczas drugiej wojny światowej kościół został poważnie zniszczony podczas bombardowania Tallina przez wojska radzieckie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Po wojnie został odbudowany i przekształcony w Muzeum Sztuki Sakralnej, co pozwoliło na zachowanie wielu cennych artefaktów. Fasada kościoła jest prosta i surowa, co jest typowe dla gotyckich świątyń, jednak jej proporcje nadają budynkowi monumentalny charakter.
Kamienice Trzy Siostry to jeden z najbardziej charakterystycznych i malowniczych zespołów budynków w Tallinie. Te trzy przylegające do siebie średniowieczne kamienice znajdują się na ulicy Pikk, w sercu Starego Miasta. Nazwę swoją kamienice zyskały później, a legenda głosi, że trzy budynki zostały zbudowane dla trzech sióstr, choć nie ma jednoznacznych dowodów na prawdziwość tej historii. Fasada budynków jest surowa i masywna, typowa dla średniowiecznych kamienic handlowych. Okna w budynkach są stosunkowo małe i rozmieszczone symetrycznie. Od dwa tysiące trzeciego roku kamienice Trzy Siostry pełnią funkcję luksusowego hotelu, który oferuje gościom unikalną możliwość noclegu w średniowiecznym otoczeniu, a jednocześnie z nowoczesnym komfortem. Dla turystów i mieszkańców Tallina kamienice Trzy Siostry stanowią unikalne połączenie przeszłości z teraźniejszością, a ich autentyczny charakter i historyczne znaczenie czynią je jednym z najważniejszych miejsc do odwiedzenia w stolicy Estonii. Dom Wielkiej Gildii został zbudowany jako siedziba Wielkiej Gildii Kupieckiej, jednej z najważniejszych organizacji handlowych w Tallinie. Wielka Gildia, będąca częścią potężnej Ligi Hanzeatyckiej, miała ogromne znaczenie w życiu handlowym, gospodarczym i politycznym miasta. Była to elitarna organizacja, której członkami mogli zostać jedynie bogaci kupcy niemieckiego pochodzenia. Po zakończeniu działalności gildii pod koniec osiemnastego wieku budynek służył różnym celom, a od lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku Dom Wielkiej Gildii jest siedzibą Estońskiego Muzeum Historycznego. Budynek ten służył jako siedziba Bractwa Czarnogłowych, organizacji zrzeszających nieżonatych kupców i żeglarzy, którzy odegrali ważną rolę w życiu handlowym miasta. Bractwo powstało w czternastym wieku jako organizacja kupiecka, skupiających nieżonatych kupców i żeglarzy, którzy nie byli jeszcze pełnoprawnymi członkami starszych organizacji, takich jak Wielka Gildia. Poza działalnością handlową bractwo organizowało wydarzenia społeczne, kulturalne i religijne, a także wspierało rozwój sztuki w mieście. Wielka Brama Morska to jeden z najbardziej imponujących i historycznie znaczących fortyfikacji miasta. Została zbudowana jako część średniowiecznego systemu obronnego, mającego chronić port oraz wejście do miasta od strony morza. Wraz z wieżą Gruba Małgorzata stanowi jedną z najbardziej charakterystycznych budowli Starego Miasta i pełniła kluczową rolę w obronie miasta przez stulecia.
Zamek w Tallinie to jeden z najważniejszych symboli estońskiej władzy i historii, położony na wzgórzu, który góruje nad Starym Miastem. Jego strategiczne położenie i długowieczna historia sięgająca osiemnastego wieku czynią go kluczowym punktem na mapie Tallina. Dziś zamek pełni funkcję siedziby estońskiego parlamentu, a jego mury kryją w sobie wiele opowieści, które odzwierciedlają burzliwą historię Estonii. Początki zamku sięgają trzynastego wieku, kiedy to na miejscu dawnej warowni estońskiego plemienia na wzgórzu zakonu kawalerów mieczowych rozpoczęto budowę kamiennego zamku. W tysiąc dwieście dziewiętnastym roku duński król Waldemar drugi podbił Tallinn, a na miejscu dawnego grodu powstała warownia. W kolejnych wiekach zamek przechodził z rąk do rąk, będąc pod panowaniem różnych potęg regionalnych, od Duńczyków przez zakon krzyżacki po Szwedów i Rosjan. Każda z tych potęg pozostawiła swój ślad w architekturze i funkcji zamku. Jednym z najbardziej rozpoznawalnych elementów zamku jest Długi Herman, potężna wieża obronna, która symbolizuje suwerenność Estonii. Jego strategiczne położenie na wzgórzu czyni go kluczowym miejscem w historii miasta i całego kraju. Zwiedzanie Tallina to fascynująca podróż w czasie, która pozwala odkryć bogatą historię i kulturę jednego z najlepiej zachowanych średniowiecznych miast w Europie. Tallinn, będący dawnym członkiem Ligi Hanzeatyckiej, łączy w sobie średniowieczny urok z nowoczesnym charakterem. Po zwiedzaniu stolicy Estonii udaje się do Helsinek. Rejs promem przez Zatokę Fińską zajmuje około dwóch godzin i oferuje wspaniałe widoki na Bałtyk. Zatrzymuje się w hotelu, który jest połączeniem nowoczesnej estetyki i skandynawskiego minimalizmu, zaprojektowanego z myślą o komforcie gości. Nie przegap kolejnego odcinka z Helsinek. Odkryj skandynawską elegancję, nowoczesną architekturę i ukryte zakątki tego niezwykłego miasta. Do zobaczenia w kolejnym odcinku ze stolicy Finlandii.